Yo, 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 siema byczki, witam was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj trochę w złym nastroju, bo doszły, słuchajcie, do mnie słuchy, że jest jakaś e, organizacja, która, e, okej, robi fryki, niech sobie robi fryki. Ale to, że e, w jej jakby herbie jest lew, to mi się to absolutnie nie podoba. Okej, może mm, to, że jestem po prostu, e, że jestem lwem, daro lwem, może nie jest to opatentowane, ale nie fajnie tak podkradać czyjeś pomysły i na tym się wybijać i robić jeszcze, mm, robić z tego, szczycić się z tym i tak dalej. Mm, kompletnie nie mając jakby pomysłu, tylko zrzynając od kogoś lwa i tak dalej, i tak dalej. Nieładnie, nie wiem, kto organizuje tą federację, kto to jest, ale ludzie piszą mi, kojarzą tą federację z moją osobą. Ja nie mam z tą federacją nic wspólnego, a właśnie tak to wygląda, że teraz wszyscy mm, kojarzą tą federację ze mną, a ja, tak jak mówię, nie mam z tą federacją nic wspólnego. I tak jak mówię jeszcze raz, nieładnie tak podkradać, także Lew będzie musiał zrobić z tym porządek. I Lew jest groźny, zły i na pewno tego tak nie zostawi. Ła!